Hejka, tutaj LGAMERKA, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną nowa osoba na Lenowie. Przywitaj się.
Hejo, to Hanichor.
Tak, i to jest nowa osoba na Lenowie i możliwe, że dzisiaj... O, akurat deszcz przestał padać. Możliwe, że dzisiaj zrobi, zrobisz swój wieżowiec dzisiaj. Zrobisz?
No tak, mogę zrobić, nie?
No, tylko że na kreatywnym to zrobisz, bo to będzie za trudne na survivalu zrobić wieżowiec. Więc tak, ja tylko sobie zjem kurczaka, a jesteś głodna, czy nie?
Nie, ja ja ja.
A masz jeszcze trochę na, na drogę, gdyby, bo będziemy, bo przejdziemy się, no po prostu tak na drogę masz. I tutaj w ogóle widzowie mamy nowe łóżko, zrobiłam, mm, komputer se zrobiłam. O, Pimpek jest głodny. Jeszcze Pimpka nakarmię. O, i mam jeszcze kluseczka. Klusecz, kluseczek widzowie dołączył na Lenovo, więc git. Dobra, chodź. Okej. Okay. Tam jest domek Suzix. Ym, to będzie, to też będzie odcinek, jak Suzix dołącza, bo jeszcze nie ma. Y, ale będzie odcinek. Znaczy ja go najpierw wrzucę najpierw odcinek jak Suzix ten, a potem wrzucę jak Hanichor, ale wszystkie będą jednego dnia. Dobra. Hanichor, oprowadzasz.
Okej, więc tutaj e, zapraszam do moich skromnych progów. Tutaj mam kuchnię i ogólnie taką kraciarnię. Tutaj mam łóżko nieoddzielone.
Uuu.
Tu mam łazienkę, wanna.
Mhm. Wspomnijmy, że ja ci robiłam łazienkę.
I
Tak?
przypomnijmy też, że Luna mi robiła łazien- łazienkę, ale zapłaciłam jakby za to.
Mhm. No. Tak. Znaczy w Minecrafcie, nie? Y, y, łazienka z YouTube'a, ale to nic ważne, że jest.
Dobra, tutaj e, tak, okej.
Mm.
Tutaj będę sobie robić jeszcze po tej stronie kuchnię.
To może jeszcze y, będzie, może jeszcze na końcu odcinka będzie pokazane, jak to będzie wyglądać. To ym, powiedz coś o sobie.
E,
Na przykład od jak dawna grasz w Minecrafta, albo od jak dawna już jesteś na Lenovo, albo...
no, no, ale no, a jestem na Lenovo od wczoraj.
Mhm.
Chyba wczoraj.
Tak.
E, gram cztery lata w Minecrafta, może trzy.
Mhm. Jeszcze coś o graniu? Tak? Na przykład jaki masz, jaki masz poziom doświadczenia w y, Minecraft?
Eee,
W sensie ile wiesz o Minecrafcie na przykład?
mało. Znaczy jakby ja zawsze byłam na kreatywie, bo nigdy nie chciałam mieć, do, znaczy nie chciałam mieć potworów i chciałam budować domy, domki tylko, ale potem jak zaczęłam się na kreatywie, znaczy nie na kreatywie, tylko na survivalu, to mi się bardzo spodobał survival i jakby mało wiem, jak coś się robi na survivalu, bo zawsze miałam to na kreatywie i mogłam sobie po prostu zajrzeć do mojego plecaka, tego, tego jakby plecaka, tak się mówi.
Mm, tak.
Tak. Taka.
E, ekwipunku.
Tak, F, o, dzięki ekwipunku. I miałam wszystko pod ręką, więc mało wiem, co i jak się robi, ale, ale zaczynam poznawać rzeczy, jakby rzeczy.
Mhm. Jeśli, chc- jeśli chcecie odcinek g- Survival z Honeyhor i też będziemy, cię- też będziemy cię mogli nauczyć na przykład, jak się walczy z potworami, tak od najłatwiejszych do najtrudniejszych.
No. Okej. A mogę ci pokazać swój sklep, który jest niedopracowany?
Mm, No tak, pewnie. Tutaj będzie sklep Honeyhor.
Dobra.
A, ty ma...
To jest jakaś szklarnia w sumie, znaczy nie że szklarnia, ale to będą różne rzeczy. Znaczy na przykład do sprzedawania, jakieś bloki albo rośliny.
Mhm. Tak.
W dodatku chciałam sobie tutaj jeszcze zrobić, znaczy a w ogóle to ja chciałam sobie tutaj zrobić jeszcze taką małą farmę, ale farmę mam jeszcze tutaj.
Pokaż, poczekaj.
Ten LGAMERKA, chodź.
Ja cię muszę znaleźć. Jestem.
O, chodź tutaj. Tu jest moja mini farma.
Uuu, ej, bardzo ładna.
To jest jeszcze moje, moje miejsce, więc mam taką mini farmę. Dzisiaj ją robiłam i jut-, jutro, albo nawet jeszcze dzisiaj będę miała jakby tutaj też pewnie taką małą farmę, bo sobie zamierzam zrobić taką małą farmę. farmę. Albo mam też pomysł na y, far, y, farmę tutaj, tą tutaj, w takim małym miejscu.
A tutaj?
Tak, potem będę miała po prostu sklep.
No, pasuje tu. Pasuje, pasuje tu.
No.
Będziesz miała nawet blisko większe terytorium tutaj.
No i będzie łatwo mi to zbierać.
Mhm.
Łatwo jedzenie zrobi jakieś.
Dobra. Honeyhor, to co ty na to, żebyśmy zrobili ten, y, żebyś zrobiła swój wieżowiec? Znaczy będziesz to robiła na kreatywnym, nie? A ja będę patrzyła.
Okej.
No czekaj, team set day. Gdybyście się pytali, czemu tutaj mam takie postępy, że, ym, tak, że mamy takie mega mocne te, to dlatego po prostu, że e, przez przypadek nam się coś wzięło z kreatywnego, ale nie martwcie się, już to usunęłam, bo e, chciałam sprawdzić, na ile ma e, Suzy zbroja i chciałam tylko sprawdzić, nie ukraść. No i e, potem ją odłożyłam e, i mi się właśnie postęp zrobił, dlatego właśnie ten. O, i jeszcze tak z nowości tutaj jest kopalnia, zrobiłam ją. Tutaj są pochodnie, bo tutaj nie ma bloków światła i tam się kopie dalej. Jeszcze nikt tutaj nie kopał. Oj, sorka. A idź.
W ogóle jak Lena, y, jak LGAMERKA mówi, że y, nie kradnie, to znaczy, że coś chciała ukraść.
<laughs>
To nie zawsze tak jest czasami po prostu, znaczy tak można powiedzieć.
No tak, tak, czasami.
No.
Czy ja mam też taką zbroję nederytową, ale no, mm, ale ja, ja ją chyba wyrzucę. Nie wiem czemu, ale ją wyrzucę. Tutaj mam, no, tutaj jest. Em, tutaj mam gacie. Tutaj mamy kurczaki. Nie wiem, po co mi te trylion kurczaków. A co to za książka? Aha, a to ona do spalenia. W ogóle ja też chciałam zrobić źródło z lawą, więc pewnie to wszystko zrobimy. Tylko że no.
Okej.
Więc tak, ym, ja już Hani, Hanichor y, wpiszę kreatywny. Game Mode Creative Hanichor. I Hanichor masz już kreatywny.
Okej.
Ja ci pokażę, gdzie em, będziesz miała swój wieżowiec, bo na przykład, no, a Hanichor na kreatywnym ostatnio grała i dlatego ona będzie na kreatywie budować, bo na survivalu mo- mogłaby spaść i umrzeć albo coś takiego.
Bo ja jestem słaba w, w Minecrafcie.
Mhm. Ale nie martw się, nauczymy cię. Dobra, to tutaj możesz zbudować swój wieżę. Tepnę cię do mnie.
Y, Okej. Jestem.
No. I możesz już zacząć robić swój wieżowiec, a ja na spektatorze z widzami będziemy patrzeć, jak budujesz. Okej, widzowie, y, jak widzicie, Hanichor już skończyła swój wieżowiec. Bardzo, bardzo ładny według mnie. Y, Trochę jej pomogłam ze światłem tutaj. Jeszcze tutaj robi parkour. Taki ładny parkurek biały.
Robię parkura łatwego, bo ja ogólnie nie jestem par- jakimś osobą, która robi parkura dobrze.
Tak. No, no bo Hania, no bo Ha- no bo Hanichor tak, no jeszcze nauczymy ją, yy, na, nauczymy cię, jak się gra w Minecrafta.
Więc ten parkour w miarę troszeczkę. Tak sobie sobie.
Bo ha, y, Hanichor y, dołączyła na Lenovo wczoraj i jakby em, no zdążyła domek zrobić w jeden dzień. I ja mój domek robiłam w dwa dni. No i y, ogólnie tak, em, będziecie też, czy dużo odcinków będzie ze Suzy, Hanichor, y, właśnie takich typu moich koleżanek. Więc tak, Hanichor już tutaj dokończa swoje mm, arcydzieło pod tytułem Wieżowiec. Patrz, Hanichor.
Ej, ej, Lena, znaczy LGAMERKA, bo jest taka sprawa, że możemy zrobić tak, że na ileś lajków, tylko musisz zdecydować ile, widzowie, yy, będzie tak, że na ileś lajków uczycie mnie Minecrafta.
Mhm. No. Mhm.
I widzowie muszą dać ileś lajków, żebyś zrobiła taki odcinek.
Mm. Mm.
To ile lajków?
Sama nie wiem. Zobaczymy jeszcze. Znaczy, na pewno nagramy taki odcinek, ale zobaczymy, y, ile będzie lajków pod tym filmem. Znaczy, jak się uczymy y, tutaj tego wszystkiego, to będzie na pewno odcinek, ale em, nie wiem, czy. Ale możemy zrobić na przykład na ile na, em, na dziesięć lajków albo na pięć? Na pięć albo dziesięć y, lajków Hani, Hani Chory robi mi parkura, ja go muszę przejść w całości, a jeśli, a tyle, ile, tyle razy ile spadnę, oddaję Hani Chory złoto moje. Ok?
Okej.
Tylko takie, które się da przejść.
Czyli osiem kratek.
Czy nie no, skin, y, czy w Minecrafcie da się skakać maksymalnie na, czy ja potrafię maksymalnie na, chyba na trzy, kurczę. No, tak, no tak na trzy. Musisz kliknąć dwa razy W i skoczyć.
Wiem, wiem.
Tylko szybko, także bardzo szybko tak i o. I teraz zawracam, bo jak skoczę, jak skoczę, to ja serduszka. O, dobra. Muszę coś zjeść, bo ja mam bardzo mało tego y, głodu.
Wybrać ci dam kurczaka. E, e, Lena?
Tu, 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 tu. Ej, ty, czemu ty ten drzwi sobie nie zamykasz do domu?
Hanichor mówi Lena.
Hanichor do mnie na czacie pisze.
LGAMERKA mówi kołtę. LGAMERKA mówi M.
A ty jesteś Hanichor?
Narrator, narrator, wył.
Ja miałam narrator, więc mi narrator tu gadał i musiałam go wyłączyć. Mm, no po co ja miałam iść? A po kurczaka miałam iść, no.
Lena,
Co?
patrz na Messengera.
Mhm. Okej, widzowie, jak widzicie, Hanichor opuściła grę, dlatego, bo no, czas jej się skończył na komputer i jej się komputer wyłączył. Dlatego mam jeszcze ją na rozmowie, dlatego subskrybujcie mój kanał, a ja się z wami żegnam. Pa, pa! Pożegnaj się.
Pa, pa!